To, o czym zaraz powiem, wiem, że to jest na maksa kontrowersyjny temat i o tym się zazwyczaj nie mówi, ale ja powiem, bo miałem dokumentować swoje życie, taki był cel i nie mogę o tym nie wspomnieć, co się wydarzyło dzisiaj. Dzień dobry, dzień dobry. Troszkę się dzisiaj później odzywam, ale tyle się dzieje od rana, kurczę, ja już wybywam. <laughs> Trzeba iść odkrywać świat. <laughs> Ogólnie wstałem dzisiaj o 7, bo nie przespałem całej nocy, naprawdę nie mogłem długo zasnąć. Potem się budziłem w nocy. To była nieprzespana taka trochę noc. Ale od rana już ogarnąłem poranny rytuał, ćwiczenia lekkie. 10 minut medytacji, czy też treningu koncentracji. 15 minut rozwoju. Zapisałem swój stan gry, jak się teraz czuję, co dokładnie, co teraz. Ogólnie co 3 miesiące zapisuję swój stan gry. Czyli właśnie co jest w tym momencie, dokładnie gdzie jestem w tym momencie, nie wiem, jak się czuję, ile zarabiam, co już osiągnąłem, jakie mam postępy względem poprzednich 3 miesięcy. No i zdążyłem dodać vloga, a teraz lecę. Nie powiem wam gdzie. Ale tu jest ekstra. Czuję się jak Alicja w Krainie Czarów. <laughs> Powiem wam, śmieszna sprawa. Autobus zamiast... Już drugi raz tak zrobiłem. Wsiadłem do autobusu, który miał mnie gdzieś zawieźć teoretycznie, a zamiast mnie tam zawieźć, to mnie wywiózł w drugą stronę. Teraz pierdzielę, idę na piechotę. <laughs> Najbezpieczniej. Przy okazji sobie trochę pozwiedzam. O, ale bogactwo! To będzie kiedyś moje biuro. Zobaczycie. To, o czym zaraz powiem, wiem, że to jest na maksa kontrowersyjny temat i o tym się zazwyczaj nie mówi, ale ja powiem, bo miałem dokumentować swoje życie, taki był cel i nie mogę o tym nie wspomnieć, co się wydarzyło dzisiaj. Więc dzisiaj opowiem trochę o Bogu i o wierze, bo ostatnimi czasy wiele się dzieje w moim życiu z tej dziedziny, bym powiedział, i muszę o tym opowiedzieć. Wszystko zaczęło się od tego, że poznałem na Instagramie Sebastiana Sońskiego. Przeczytałem kilka jego postów, skomentowałem, bardzo mi się człowiek spodobał. On mi odpowiedział na komentarze, zaczęliśmy do siebie pisać prywatne wiadomości, potem ogadaliśmy się na Zooma, 2 godziny gadaliśmy o Biblii, o tym, co mówi Pismo Święte i trochę o Bogu. Powstało wiele pytań w mojej głowie.
Na które nie potrafiłem sobie jakby znaleźć odpowiedzi. I znalazł, on tutaj miał takich ludzi, takie stowarzyszenie, taką powiedzmy młodzież katolicką tutaj w Londynie. Takie spotkania tutaj są organizowane. No i powiedział, że on tu ma takich ludzi, że jeżeli jestem chętny, to ktoś się tu do mnie odezwie. Ja to w sumie nic nie wiedziałem co i jak, ale stwierdziłem, kurczę, czemu nie? No jestem otwartym człowiekiem, tak? To więc poszedłem. Poszedłem do kościoła, tylko ten kościół w ogóle nie przypominał kościół. Znaczy trzeba odrzucić totalnie pojęcie kościół w swoim słowniku. Jest to po prostu, spotkaliśmy się w zwykłym budynku. Nawet bym to powiedział, że przypominało to trochę teatr. Ludzie na początku tańczyli, śpiewali, no bardziej to przypominało taką religię, takie coś jak na pielgrzymce, że się idzie i się śpiewa, jest radość, jest uśmiech. I to mi się bardzo spodobało, bo no totalnie wiecie, inne pojęcie kościoła. Więc na początku troszkę pośpiewali, było dużo energii, tak wszyscy śpiewali, wszyscy normalnie skakali z radości, uśmiechali się do każdego. No to było coś naprawdę ciekawego i naprawdę ciekawe przeżycie. No dobra, ale kontynuując. Pośpiewali, ogólnie energia troszkę opadła i wychodzi pastor i zaczyna po prostu mówić, zaczyna po prostu interpretować, był cytat z Biblii, czy po prostu całe Pismo Święte i zacząłem o tym mówić i jakby interpretować to na bardziej, żeby po prostu zrozumieć tą Biblię. I no za wiele nie zrozumiałem, bo mój angielski jakby nie pozwala aż tyle takim językiem operować i nie zrozumiałem za wiele tego, ale co mi się mega spodobało. Jest potem takie, wiecie, rozmowa po czas na refleksję, czy coś takiego, nie wiem jak to się tutaj nazywa. Ogólnie posłuchaliśmy się wszyscy w takiej jakby to poczekalni i ludzie do mnie podchodzą, witają się, pytają jak mam na imię i że czy jestem pierwszy raz, że w ogóle, że super fajnie, że przyszedłem i ogólnie wszyscy mega uśmiechnięci, wszyscy mega pozytywni. To wiecie, takie miejsce skupiające mega pozytywne osoby. To mnie mega się spodobało w tym miejscu. I to było mniej więcej tydzień temu i dzisiaj poszedłem drugi raz na takie coś. I dzisiaj, bo wiecie, tak sobie myślałem, dobrze, Boże, daj mi jakiś znak. Okej, chcę w Ciebie uwierzyć, daj mi jakiś znak, bo nie wstydzę się o tym teraz mówić, bo zauważyłem, że dzisiaj usłyszałem historię, że wiele osób ma tak samo jak ja i miało tak samo i myślę, że mnóstwo osób młodych ma tak samo, że teoretycznie wierzy, że okej, Boże, wierzę, że gdzieś tam jesteś, ale i w sumie ta wiara na tym się kończy. Bo trochę tak nas to ukształtowało, trochę Kościół... No w sumie nie wiem, <laughs> dobra, nie będę mówił, bo nie chcę tutaj mówić jakiś głupot. Ale po prostu to, co mnie wstrząsnęło, co według mnie to taki właśnie był znak. Ja tak szukałem takiego, dobra, przyjdę, może coś się stanie, może, nie wiem, oświeci mnie, może Bóg mi się objawi. No czekałem na to, liczyłem na to, no i się doczekałem. W ogóle jak to jest pięknie, spójrzcie na to.
Słuchajcie, poznałem dzisiaj osoby, kilka osób i kilka historii niesamowitych. Człowieka, który był wychowany w patologicznej rodzinie, no ogólnie, wiecie, agresja, alkohol i miał w sobie mnóstwo nienawiści, mnóstwo. I ogólnie lubiał. Krzywdzenie ludzi sprawiało mu przyjemność i to nie jest normalne. I on miał poprawczaka, miał już nad sobą prokuratora, ogólnie praktycznie niewiele brakowało, żeby poszedł do więzienia. Niewiele brakło, żeby zabił człowieka. I ja dzisiaj z tą osobą rozmawiałem i on mówi, że on tu przyszedł, on stanął, Bóg odmienił jego życie i on teraz kocha ludzi, on teraz... Znaczy, totalnie nie potrafię tego powiedzieć tak jak on, bo wiecie, to jest jego historia, ale kurde, to jest coś niesamowitego dla mnie. Człowiek, który, wiecie, normalnie rządził, robił wiele złego w życiu i naprawdę złego, krzywdził ludzi, chciał zabić człowieka i on przyszedł tutaj, jego życie się odmieniło totalnie. I takie coś, wiecie, daje coś do myślenia. Ja sobie myślę, dobra, Boże, okej. To możliwe, że to jest, ten człowiek jest może tym znakiem, na który czekałem. <sighs> Wiem, strasznie mnie ciekawi wiele rzeczy, mam strasznie wiele pytań w głowie, na które nie mogę znaleźć odpowiedzi i zamierzam czytać Pismo Święte. Podobno tam znajdę odpowiedzi na wszystko. Wow, jak tu jest bajecznie. Spójrzcie na to. W ogóle ciekawą sprawą jest to, że patrzcie, normalnie w ogóle o Bogu, seksie i pieniądzach się nie mówi, bo to taki niby temat tabu, a ja raz, że idę sobie chodniczkiem, mam przed sobą ludzi, za sobą tam z tyłu, no już nie widać, przeszli ludzie. I ja normalnie jestem pewny siebie, idę, nagrywam to i jeszcze mówię o Bogu na głos. Ja pierniczę, no dla mnie to jest nie do pomyślenia jeszcze powiedzmy miesiąc wcześniej, nawet 2 tygodnie wcześniej, nawet. A, i co jeszcze muszę powiedzieć, znaczy od czego to się zaczęło? Dużo słucham bardzo ojca Szustaka, polecam ten kanał na YouTubie Langusta na Palmie, bo jakby tłumaczy Pismo Święte na polskie, albo to, co mówi Kościół właśnie na polskie, na nasze, bo ja nigdy nie potrafiłem tego zrozumieć i też się boję, że jak zacznę czytać Pismo Święte, to też tego nie będę rozumiał. Dlatego polecam ten kanał dla wszystkich, którzy właśnie może są w podobnej sytuacji jak ja, że chcą troszkę się jakby zagłębić w ten temat, zbliżyć się trochę do Boga, nie wiedzą jak, w sumie nie wiedzą tak naprawdę, czy On istnieje, czy nie. Znaczy teoretycznie wiedzą, że istnieje, ale czekają na jakiś znak, to według mnie właśnie ten znakiem też na wiele pytań odpowie właśnie wam ojciec Szustak. Nie wiem, czy ma to jakikolwiek sens dla was, ale nie musi. <laughs> Miałem dokumentować swoje życie, więc po prostu to dokumentuję. Zobaczymy, co się wydarzy za miesiąc, 2, 3, za pół roku. Ogólnie chciałbym być dobrym człowiekiem, żyć z wartościami, żyć w zgodzie ze sobą. Mam nadzieję też, że z czasem pojawią się pieniądze.
To jest kwestia czasu, żyć dobrze, z wartościami, a i pieniądze się pojawią. Mam nadzieję. O, patrzcie, jaki fajny samolot! Czekaj, gdzie on jest? Tu! Juhu! Jezu, strasznie mi się to podoba. Ale ogólnie jestem taki mega wdzięczny za to. Za wszystko jestem wdzięczny. O, Jezu, życie jest piękne, naprawdę. Słuchajcie, w ogóle co jest niesamowite, nie mam pojęcia, gdzie iść, po prostu idę przed siebie i patrzcie, jakie widoki mam cały czas. No normalnie, no coś pięknego. Ja w ogóle nie wiem, po prostu szedłem sobie tam z jakichś tych bramek z lasu. Teraz idę tędy, nie wiem, gdzie mi to doprowadzi. Idę przed siebie, gdzieś pójdę sobie o tam, tam. Ogólnie w tamtą stronę wiem, że mam iść. I kurczę, no jestem... Aż mi ciężko coś powiedzieć, naprawdę. Ale jestem mega wdzięczny i kocham życie, Boże, no jestem tak szczęśliwy, kurczę, no spójrzcie. Look, look. A tam jeżdżą ludzie tą kolejką, nie wiem, czy to widać, że to się rusza, ale tam jeżdżą ludzie. Ale ekstra, ja... Słuchajcie, w ogóle to się dzisiaj dzieje, jakoś to jest niesamowity dzień w ogóle cały. Chyba czwarty albo piąty raz siadłem do autobusu, który w ogóle nie wiedziałem, gdzie jedzie. Po prostu jechał w kierunku, w którym ja idę. Po prostu idę tam, patrzę, autobus jedzie, okej, wsiadam. W ogóle nie mam pojęcia gdzie. Pomyślcie sobie, jedziecie do obcego miasta, bo to w ogóle jestem pierwszy raz w tej części Londynu. W ogóle patrzcie, jakie fajne drzewa, kurczę, no to jest... Świat jest taki piękny, to jest tak ciekawy, kurde. <laughs> No ale wracając, kurczę, to jest takie świetne uczucie, jak nie musicie się nigdzie śpieszyć. Taki jeden cały dzień wolny na takie totalne zwiedzanie mapy, takie świata. Normalnie, wiecie, wchodzicie i normalnie nie mam pojęcia, gdzie jadę, jadę przed siebie, wsiadam do każdego autobusu, który mi, nie wiem, strzeli mi do głowy, wsiadę do tego, okej, pyk, jadę, nie mam pojęcia gdzie. Wysiadam i dalej zwiedzam i pyk, idę dalej. I dopiero za, wiecie, po 3 godzinach takiego zwiedzania patrzę na mapę, gdzie ja jestem i jak ewentualnie mogę wrócić do domu. <laughs> Siemaneczko, jestem już w domu. W ogóle ogólnie to troszkę się czuję jak w tym filmie Avatar i wiecie, że trochę ta rzeczywistość, co jest codzienność, codzienny tydzień, to jest taki, wiecie, normalna codzienność, a weekend, kiedy wychodzę z domu i nie mamy cały dzień, to jest taki inny świat. I jeszcze jedno, wracając do domu, spotkałem, znaczy widziałem, że byłem świadkiem jakby wypadku, widziałem, że straż pożarna była, mężczyzna poszkodowany i tak myślałem, Paweł, czy zastanawiałeś się, co by było, gdybyś to ty dzisiaj wpadł pod samochód, pod autobus i ogólnie gdyby twoje życie się miało zakończyć, co wtedy, co dalej?
Jeśli ten materiał Ci się podobał, proszę zostaw łapkę w górę, a jakikolwiek komentarz da mi to znak, że podoba Ci się to, co robię. A jeśli chcesz śledzić moją drogę do wymarzonego życia, to zasubskrybuj ten kanał, aby być na bieżąco. Pozdrawiam, szczałeczka, lecimy!